Cześć wszystkim, słuchajcie, chciałem Wam pokazać, jak sprawdzić przewody pomiarowe po zakupie miernika, bo okazuje się, że nawet taka firma jak Fluke, niby dobra firma, niby jedna z najlepszych, jak nie najlepsza, robi różne przewody różnej jakości, bo zobaczcie, te, które tutaj mam, zaraz włączę, pokażę Wam jedną rzecz. To są już używane, te są nowe. Patrzcie teraz tak. Ustawione jest na ohmy w automacie. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Zobaczcie. Podłączam dwie końcówki razem. Tam nie wiem, czy widzicie. Dobra, jest ok. Cyk. No to jest standard 0,8 powinno być. 0,08 ohma. Ok. Teraz tak. Tu sprawdzimy na padzie 0,08 ohma. Także to jest oporność, powiedzmy, kabli, można powiedzieć, nie? No to jest oporność kabli. Ale zobaczcie teraz, co się stanie, jak przełożę te kable, odłożę. Te same kable to są, zobaczcie. Tej samej firmy wszystko. Przerzucam na przewody nowe. Zaraz je podłączymy. Sekunda. I zaraz zobaczycie, jaka jest różnica. Nie wiem, na czym to polega, ale no zobaczcie. Podłączam się, podpada. 0,50. No pół ohma. Oporność. Pół ohma to już jest, no to już jest oporność, można powiedzieć. Zobaczcie, żeby nie było. Pyk. Stykam razem. No tak 44, 0,45, no mniejsza z tym, w każdym razie, no sorry, no jak. Kable, te przewody, żeby było wiadome, te przewody kosztują ponad, wtedy kosztowały 250 zł, teraz można je kupić za tam 220 powiedzmy złotych. Są fajne przewody, bo zobaczcie, tutaj te końcówki pomiarowe można sobie zmieniać. Skręcamy, o, i mamy do wyższych napięć zabezpieczenie innego stopnia, żeby się już tam nie poparzyć, czy tam powiedzmy, żeby nas prąd nie kopnął. Ale no patrzcie, nie to, że wymyślam, pyk. O, teraz 0,22, no ale to jakieś bzdury. Na nowych przewodach. Jeszcze raz. Tak. Są takie pieniądze. Specjalnie wziąłem tutaj do porównania miernik, bo to jest Fluke 287, a to jest miernik tam za powiedzmy, nie wiem ile on, 100 zł kosztuje, ten kosztuje około 5000, tam 4000 zł, a ten kosztuje 100 zł chyba, nie jestem pewny. Gdzieś tam na Allegro. I zobaczcie, wezmę teraz tak. Jeszcze żeby lepiej było, żeby nie przekładać tymi kablami 100 razy, patrzcie, jak sobie sprawdzić przewody, ich oporność. Najprościej jest tak. Tu mamy, widać coś, widać, ok. Zobaczcie, wkładamy, przewód zostawiamy w jednej końcówce, tak. Wrzucamy drugą końcówkę do tego miejsca tam, gdzie się wkłada kabel. Mamy 0,09 ohma. Dobra, czerwony daje nam 0,009 ohma, czyli 900 ohma. Dobra, a zobaczymy to. Czarny, a czarny daje 17. Czyli, no co? 15. No ale na pewno nie będzie 0,09. No jak? Czyli jest coś z nim nie tak. A teraz, żeby porównać, dobra, ja te wyrzucam. Tu sprawdzimy jeszcze jeden z tych moich, które ja używam. Tamte oddam kable. Sorry, jak to nowe kable mają jakieś opory, no to chyba coś nie tak. W firmie się chyba trochę pomieszało. No jak można takie gówno sprzedawać? Czekajcie. Nie dotknąłem. Zobaczymy ile. Ten ma 0,6. No dobra, to jest taki standard. Czarny jeszcze sprawdzimy. Dobra, z tych, które ja zostawiam. Patrzyłem wcześniej w internecie, to ludzie też mają. Niestety, no mają to samo, co ja mam, ale na tamtych to jest masakra już. No dobra, no to jest ok. Dobra, ja je wyrzucam. Czekajcie, żeby nie zamieszać. Te są moje. Tamte idą do oddania. I teraz tak, z tego miernika wyciągniemy na chwilę kable. Zobaczymy, jak te kable tam za, nie wiem, 10 zł takie kabelki kosztują. Tamte kosztują 200 ponad, te kosztują 10 zł. To jest tego, jak on się nazywał? Neo. I zobaczcie. No co? Dawaj. 0,12 ohma, halo. No to ale nie 0,50, nie 0,45. Czyli one mają lepszą przewodność, tak? Bez zakłóceń jakichś niż kable. No widzieliście przecież. I to używane już, bo to ten miernik Neo to jest używany. No 0,12. Dobra. Teraz tak, żeby nie było coś tam, że mieszam. Sprawdzimy na padzie. Jest ok, 0,12 ohma. Dobra. Teraz ten miernik jest naprawdę dokładny. Nie będę mówił, że jest zły, tak? To jest wina tylko po prostu przewodów, ale no, tak sprzedają za takie ceny, za takie pieniądze, to powinno być igła wszystko. Tutaj będzie, on będzie pokazywał chyba tylko do dziesiątych chyba, no to jest jego maks. No tutaj zobaczcie, nie? Tylko że to jest do dziesiątych, no. No to też zobaczcie, jakie błędy pokazuje, 0,7, no to już jest ponad pół ohma.
Czekajcie. Zależy, kto do czego potrzebuje, no ale ja bym chciał, zobaczcie, prawie 1 ohm. Ja tam wcześniej kiedyś patrzyłem, to mi 1 ohm pokazało. Jeszcze raz. Zobaczcie, jak się nabija. Czyli no, miernik ogólnie do takich prostych spraw, no fajny, fajny, bo malutki, ale jest niedokładny. Zobaczcie, na 1 ohm wskoczyłem, nie? A trzymam, nie? Czyli taka oporność. Dobra, palcami puszczam, żeby nie było. O, 1 ohm. No to takie trochę niezbyt dokładne jest. Teraz tak. Co chciałem pokazać? To jeszcze nie koniec, coś Wam pokażę. Biorę te moje kable. Tam już nie będę, to już na tych zobaczcie, nie będę tamtych zakładał badziewiastych. To co będę miał oddać, tylko na tych pokażę, bo tam to już w ogóle by była jakaś masakra. Zobaczcie to. Podłączam te końcówki. <clears throat> Tu mam, kurde, zabujało się. Tu mam te bananówki. Zakładam bananową końcówkę. To jest końcówka, zobaczcie, taka fajna niby, do Fluke. No to nie jest dla mnie, no nie jest oryginalna. 30 V, cieniutka szpileczka gdzieś tam w komórce, czy gdzieś tam przytknąć do układu. No fajnie, ale zobaczcie, jakie przekłamania. 0, dobra, mamy tak? Zobaczcie. Powinno być 0,8, a zobaczcie, co się dzieje. Już się robi 0,21 na tylko jednej takiej. I teraz tak, żeby nie było, zobaczcie to. Dotykam tą szpilkę, nie wiem, z czego ona jest zrobiona. Tu jest, bo ja tam przerobiłem, tą jedną, zobaczcie, przerobiłem po swojemu, dałem igłę. A zaraz Wam opowiem. Zobaczcie to. Dotykam w dwóch miejscach. Zobaczcie, co się dzieje na mierniku. Widać tam? Pewnie widać. 0,20. Ona ma jakąś dziwną... Zobaczcie. Dalej. Normalnie jakby miała oporność. 0. No dobra, tam 0,12, no ale kurde. Na takim odcinku, no jak? A tu jest 0,7. A wezmę igłę, którą ja wsadziłem wcześniej tam. Zobaczcie. No ta ma 0,9 pokazuje. A teraz zobaczcie moją, tą, którą znalazłem taką lepszą. To normalnie są igły do szycia. Ta ma też 0,12 teraz, ale... No dobra, ale zobaczymy inaczej. Dobra, już założę. Zobaczcie, pamiętacie, jak przykładałem. Nie wiem, o co tu chodzi, bez kitu, tu normalnie jakaś magia, patrzcie. No 0,9 wchodzi, tak? Czekajcie, jeszcze inaczej. 0,9 oma. To ściągam. Teraz. To jest, no nie jest taka różnica jak tutaj, no patrzcie, no. To jest, 0,21. Drugą zakładam, tą moją. To się zrobi zaraz pół ohma. No, takie trochę nie bardzo. Nie no, 0,24. 20. A, bo moja jest, no, moja jest troszeczkę lepsza. Już myślałem, żeby ze złota te końcówki tutaj przylutować. Sobie dać. No nie przeszkadza, no bo tu są, mówię, to są setne, tak? Tam jakieś. To nie przeszkadza, ale no kurde, no. Sprzęt za tyle sosu to powinien być igła wszystko. I to nie to, że ja mam coś zepsutego, bo widziałem u ludzi jest to samo. Zresztą chodziło głównie o kable. Pokazałem Wam, jak sprawdzić kable. Czyli wyciągamy kabel, tak? Powiedzmy sobie z jednego oczka, obojętnie którego, wkładamy bezpośrednio i widzimy, czy jest sprawny. Ten ma 0,8. Dobra, jest ok, powiedzmy i tam drugi przekładam. W drugą stronę, niech będzie, o, też go sprawdzę, tylko bez tej szpilki, bo one zmieniają, tu widzieliście opory. Chodź tu. Zobaczcie, a ten ma 0,0 jeszcze, czyli ten jest jeszcze niedokładne są te kable. Tak jakby miały, ja wiem, że to są doczepianie się, ale troszeczkę inne rezystancje mają, no zobaczcie. To są setne naprawdę to. No ale mi to przeszkadza. Nie lubię takiego czegoś, jak coś mi jedno jest takie, drugie srakie, no 200 zł za kable, czy tam 250, sorry. No tak Wam pokazałem, żeby patrzeć te końcówki jak kupujecie, to warto sobie zrobić po swojemu igiełkę. Po pierwsze, co zrobiłem? Zrobiłem tak. Czemu to wymieniłem? Wlutowałem tutaj, tamtą wyrwałem, tą też wyrwę, tu zdejmę, to wyrwę. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, ja to jeszcze tutaj zakleję ładnie, żeby to się nie ruszało. Zobaczcie na długość, widzicie? Jak mi się skrócił ten przewód? Sekunda, żeby było widać, o. To jest tak, o. Widzicie? Przyłożę nawet jeden, drugi banan włożę, żeby było, o. No, parę centymetrów, no krótszy, z 2 centymetry. I tą, no tu jest też cieniutka. Nie wiem, z czego to jest wykonane, ale mówię, ona straszny jakiś opór daje. Bez sensu, nie wiem, kto to dał. To powinno być jakieś miedziane, nie wiem, z jakiegoś dobrego materiału, a to jest gówno jakieś. Dobra, tak wam pokazałem, żebyście w razie czego jak kupujecie sobie mierniki, to posprawdzali te przewody. Bo nieraz ktoś myśli, że ma zepsuty miernik, bo źle pokazuje, a to wcale nie miernik, tylko po prostu przewody są do dupy. Jeszcze jedna rzecz. Jeszcze zdejmę tutaj, pokażę Wam na tym. Ostatni raz tutaj jeszcze ten Neo, słynne Neo. One też tu fajne są, zobaczcie, podświetlenie ma. Pyk, a. Dobra, teraz oryginalne od Neo, końcówki. Poczekamy. No, teraz ładnie pokazał, nie, bezbłędnie. No, tylko że to jest, no już zaczyna się, już idzie. Już się gubi, a to jest, mówię.
Gubi się, gubi, gubi. Zaraz będzie 1 ohm. Się naładował. No, jakiś taki, nie wiem, coś tu nie do końca, ale patrzcie. Przerzucę na kable od Fluke'a. Jednak te Fluke'a kable są mimo wszystko lepsze. Ale no niestety, jakoś nie do końca jestem przekonany. Za te pieniądze to powinno być to całkowicie się zerować przy pełnym zwarciu. Końcówki dwie zwieram i musi być 0, 0, 0. Tu będzie teraz, ale też idzie na tych końcówkach, zobaczcie. Żeby nie było. Tak. Też idzie. No, teraz w ogóle tutaj na tych to ponad 1 ohm. Nie wiem. Dobra, nie komentuję tego. 1 ohm dla mnie to już jest takie zakłamanie. Dobra. To chciałem pokazać. Pozdrawiam, miłego.